O kur... Panie, stój!
Ciężka.
Stój, nie pchaj! U mnie w domu nikt tak ładnie nie umie kosić jak ja, uwierzcie mi. To jest może na koszenie, jak nasz sąsiad, dwa razy dupą ruszy i po ogrodzie, a nie na moje hektary.
Tak,
Jak trafili, ja uwielbiam kawę, ja wiem. Witamy widzowie, jednak plany się zmieniły, już się pakowałam do Castoramy, ale się obyło bez Castoramy, bo mój Daniel...
Tak, ja chciałem sobie zobaczyć na opinię, jaka jest lepsza i w ogóle zdecydowaliśmy się przez internet zakupić.
Tak.
No, głównie chodziło o nóż, 5 centymetrów.
O nóż. A najważniejsze jest to, że zaoszczędziliśmy po prostu czas, tak? Tak byśmy musieli pojechać do Castoramy, a do Gottson mamy 30 kilometrów z tam i tam by było to. Także spokojnie zrobiliśmy to w domu.
2-3 godzinki zaoszczędziliśmy.
Tak. Dostawa miała być w ciągu 5 dni, tak? A przyszło w ciągu 2 dni.
Tak.
Kosiarka.
No i za chwilę ją pokażemy.
I życzymy miłego oglądania. Hej.
Hej. No to bierzemy.
O kur... Panie, stój!
Ciężka.
Stój, nie pchaj mnie, nie ciągnij, idź. O kurde. To źle też wzięłam, powinnam wziąć na kolana. A ja wzięłam na kręgosłup, jak zawsze.
No to tutaj?
Tak, tutaj. O. A nóż mój tapicerski masz?
Ja już mam.
To jest mój prezent. Znaczy, to jest mój sprzęt, dawaj.
No tak, no tak, to sobie otwieraj.
To jest moje. Moje. No to otwieram, dawaj, dawaj, to jest mój sprzęt. Tylko ja będę z niego korzystać, bo u mnie w domu nikt tak ładnie nie umie kosić jak ja, uwierzcie mi. Ja to muszę sama. Ja nie mogę. Kosiarka spalinowa z napędem. LS 56 19 6L HSDS JR2. I to wszystko. A to cóż to? Będziemy sprawdzać wszystko. Dobra, na razie się bawimy. I tutaj dam na razie tą fakturę. No to co, teraz panie, musimy razem ją wziąć. Ale ty, kółka są.
No to wyciągnij kosz.
No nie, no bo ona cała jest, ona jest poskręcana cała.
Nie wyciągniesz kosza?
No nie, no bo ona jest cała poskręcana.
Pokaż.
No kurde, no mówię przecież.
Aha.
O, na linkach już chciałam.
A no tak.
Musimy razem wziąć.
No to czekaj.
Bo to moje było popsute już. O panie, chyba mam cięższą.
Niesiesz?
Dawaj do góry.
No to idź tutaj.
No dawaj do góry, ja dam radę. Tylko musimy to z jajem zrobić. O, hop, kartonik. Tutaj dajmy z tyłu chyba, tak?
Tak, klucze. W zestawie jeden klucz.
I co? Ładna?
No ładna jest, no to tam ładna to ładna, ale ona ma kosić. O, kosz.
To co, odpakowywuj swój prezent. Ja ci pokażę bliżej.
To jest, <laughs> mogę powiedzieć, to nie jest mój prezent. To jest nas wszystkich prezent. To nie jest dla mnie prezent, nie będę leżała, pachniała w nim. Tylko dla nas wszystkich to jest.
No, ale no, będzie ci się lepiej kosić.
Ty, ale kosz znowu taki jak tamten jest, patrz, siatkowy. To już jest minus.
O, może tamten podpasuje.
No, jak tamten się rozwalił też.
A no, na długo nie podziała.
Nie, na długo i patrz, i w ogóle tu jest taka pleksa. No, powiem ci, kosz to, fu, panie.
Nie, no taka taniocha.
Lipa.
Widać, że taka słabizna.
Lipa jest kosz, no. Bo to jakby był o, sztywny, to tego, tu widać, powiem ci, to jest może na koszenie, jak nasz sąsiad dwa razy dupą ruszy i po ogrodzie, a nie na moje hektary.
Tak, na jakiś trawniczek mały, chociaż ma dosyć duży silnik, bo tam był 150, a tu jest prawie 200 pojemności.
No tak, jakoś miastowy. No o.
100, 196.
O. Daj, nie róbmy wiochy.
O, silnik Loncin.
Co to jest? Aha, napęd? To? Takie... Aha, nie, ty masz chyba przedłużki, tak? Do tego.
Jakie przedłużki?
To takie... Co to będzie takie?
Nie, no nie, no trzeba to złożyć, to jest złożone w pół.
O? Gdzie?
No nie widzisz?
A tu! O, przepraszam.
O, dzięki.
Kurde, już nowa kosiarka, już napsuła.
Ty tak się ładnie świeci, będziesz ją polerować co tydzień.
Ta na pewno.
A otwórz, co tam jest jeszcze.
Gdzie?
W folii.
Może olej w środku jest. <laughs> Nalany już.
Tak.
Na kawę?
Tak! Tak, widziałem na zdjęciu, tak, tak, tak.
Ja nie mogę, a ja jak trafili, ja uwielbiam kawę. Ja nie. To nie na picie, na wodę, tylko na kawę. A to? Co do czego to?
Ale czemu na dwie? Co, na dwie osoby?
Bo oni wiedzą, że ja dużo kawy piję.
Ha.
No widzisz, trafili.
To słabo z tą kawą.
No, dobra. I teraz co?
A, tu o, taki model.
Tu jest fajne, widzę, o. Cyk.
196 cm, pojemność.
O, patrz, cyk. Pa jak szybko, cyk, cyk.
No tam też miałaś podobnie, tylko to tam ci już pękło.
Tak, tam się połamało też po tylu latach. Ale tutaj też trzeba będzie. A nie ma, tam miałam na węża i można było myć, a tutaj widzę nie ma. Jest. A jak to będzie działało, że to dookoła będziemy, o teraz będę ją myła na razie, będę ją...
Masz. Jak jest włączona kosiarka, włączony nóż, to wtedy końcówka.
Widzowie, ja będę wam pokazywać, ja będę ją psikać nawet na swoje kamienie.
Plakiem.
Nie, no będę ją czyścić, będę ją psikać i co będę? Będę ją myła pod spodem tym wężem tutaj, o. Będę o nią jakiś czas dbała, a później to się okaże.
Póki ładna, nowa, błyszcząca.
<laughs> Póki nowa. Ty, o, wlew paliwka.
No, pachnie paliwem.
Sprawdzana była, czyli będzie działać.
Tak. Kurde, to mogli zostawić już. To niepotrzebne nam.
Nie. Zobacz, może tam jest olej.
No mówię, że może jest.
A może taki psikus będzie, że już będzie wlany.
Coś jest mokre. Nie.
Nie, no. Czekaj. Coś tam jest. Trzeba by z szmatką wyczyścić. No bo jak ją odpalali, to musieli olejem zalać.
No ale to może ją...
Ale to dziwne to, co, wlali olej i wylali te pół litra.
Zaraz.
Wielki mi koszt.
Czekaj, pójdę po szmatkę.
Chociaż wtedy on będzie zleżały.
No, ja też pracowałam w firmie, tak, 10 lat. 10 lat w firmie i też nie będę mówiła, co produkt był nowy, a wcale nie był nowy, bo one były magazynowane po 5, po 6 lat, tylko odświeżone. Nie będę mówiła co. To chyba nie ma oleju. Co?
Nie.
Sucho, kurwa.
Kurde, wlewają i wylewają.
Dobra, tu mamy co? Gdzie mam pompowaczkę?
Może nie ma.
Ty, a gdzie pompowaczka jest? Ty, jak ja będę ją... To jest...
Pompka, nie pompowaczka.
No, pompka. Dobrze wiem. Oj. To jakaś blokada?
Co, zepsułaś? Co? Czemu?
Bo nie idzie.
No nie wiem, może tak ciężko idzie. Albo i blokada.
Nie, idzie.
Pójdzie, ale o, bez oleju
No, to nie, nawet nie odpalam. Co ty.
nie musisz odpalać.
A gdzie jest ten? Do paliwa.
To może nie ma w instrukcji.
Może już tych nie ma.
Trzeba zobaczyć.
Ty. Bo tutaj nic nie widzę, bo tutaj miałam z przodu w tamtej. Tu filtr. Mogę zobaczyć, otworzyć filtr? Czy... Ty, ale patrz, ten już jest lepszy, tamten był plastikowy.
To nie jest filtr, to jest osłona tłumika.
Osłona. No ale w tej osłonie miałam filtr. U mnie.
Chyba w tej tutaj z przodu.
A, no tak.
Tu.
Tak.
Tylko on tam już wylatywał i na opaskach był.
Tak.
Po jakimś czasie. Ciekawe, czy z tym tak nie będzie, bo widzę, że jest podobnie.
Podobny, bardzo podobny jest, tak.
Wciśnięty.
Tu mówię, że po krzakach się jeździ. Jeszcze się okażesz. Jest.
O, jest, czyściutki.
Czyściutki. Wyciągnąć?
A po co?
Ale śmierdzi tym paliwem. Fajnie. Zróbmy to profesjonaliście, nie jak profesjonaliści, nie jak popeliniarze. To co? No, rączki składamy. Pokusiłabym, ale ktoś za późno olej zamówił.
W ten sam dzień.
No i jakoś nie przyszedł.
Przyjdzie jutro.
A nie możemy dać jakiegoś oleju z garażu? <laughs> To nic, ja cię z ciągniczkiem pójdę, stestuję, czy te siano coś ściągłam.
Możemy.
No, czy mieliśmy zajęcie? Nie, płot mieliśmy dokończyć.
Tak, płot.
To jutro będę kosić, jak ty idziesz w pracę, dobra. Ty, kółka to taka lipa już mówię. No plastik fantastic.
Jak tam. A mają luzy też?
Kurde.
Już nowe mają, latają jak chcą.
No, są.
Może...
Ale czytałeś opinię, że to są te plastiki?
Co, że plastiki? No, co można się spodziewać od Chińczyka?
Doczytałeś? W sumie.
No, ale tamta też chińska i ci posłużyła.
10 lat.
10 lat, no to jak to posłuży tyle, też będzie dobrze.
No. Co, nie ma co. Dawaj, składamy to.
Składamy, no.
Tak. No ale ona jest większa niż tamta moja.
No większa, bo ta ma 5 cm większy nóż.
Szersza i większa.
Ta miałaś 51, a tu masz 56.
No o, już będę tutaj szybciej będę kosić. Spójrzmy.
I co?
Nie, to w tą stronę?
Łatwizna.
W tą?
A w jaką? Pokaż. No przecież nie odwrotnie, jakby to było.
No tak, no bo kable są. W końcu na słońce wyszło. Kurczę, aż miło. No, szarik wszędzie. Tam, gdzie my, to tam, gdzie ja, to szarik.
Czasami tam, gdzie ja, to też.
I ty go wyganiasz cały czas.
Bo więcej przeszkadza, jak pomaga.
A on mi tam nie przeszkadza.
I czekaj, czekaj. Nie tak.
Lakiera mi nie porysuj.
Dobra, muszę ją wyciągnąć.
Ty, ja teraz ją będę w sypialni trzymać. <laughs> Ale sprzęt.
Póki paliwa nie ma w niej.
Tak. Sprzęt jak... Ale paliwo sobie mogę już sobie zalać.
Lepiej nie, bo się zapomnisz, odpalisz.
Przecież nie pójdę palić, tak i to będę musiała czekać na olej, aż do paczkomatu przyjdzie.
Wiem co, dajmy ten silnik do tamtej kosiarki. Taki test, czy będzie działać.
Nakręcasz?
No.
No to nakręcaj.
To mogę obniżyć. Chcesz niżej albo wyżej?
Nie, jest dobrze. O, zobacz, ja sobie zaraz to... Nie, nie, jest dobrze.
Nie niżej albo wyżej?
Nie, nie, no co ja już taka malutka jestem?
A nie?
Będę chodziła jak ten pędraczek.
No na mnie tak się patrzysz czasami.
No bo malutki to ty nie jesteś przecież.
No to mówię.
No. A ty tego się patrzysz na mnie.
No tak.
No widzisz, no. I porówniutko. A w ogóle to powiem ci tak. Co ci zawsze mówię? Widziałem gały, co brały. Ślepy byłeś?
No.
No właśnie.
Dokładnie, podnieś wyżej.
Nie mogę za bardzo.
Co, nie sięgniesz wtedy?
Tutaj jest niedokręcony, durnowaty Danielusiu. Cwaniaczku. A ty jeszcze masz dla mnie coś.
Co?
No jeszcze musi zamontować.
No licznik.
A licznik, tak, tak. Licznik motogodzin jeszcze kupiłem.
No, żeby wiedział, ile pracuje.
Do niej. Tak, jestem ciekawy, ile godzin popracuję, po ilu godzinach coś się zepsuje. No, tak jak mieliśmy tą, fajnie by było na przykład podsumować, ile godzin przepracowała przez te 10 lat.
O, też dobre.
Taka fajna opcja.
Kurde, powiem wam, że
I póki nowa to kupiłem i zobaczyć.
zadowolona jestem.
I tu też według motogodzin mi się olej zmienia.
No tu jeszcze, pani, co ty tak się opierniczasz? No przecież tam...
Bo tu coś jeszcze było, tam ta osłona. A sama co? Co to robisz? Nie, tak o, cyk.
A to trzeba dokręcić przecież to.
Co to robisz? To pęknie ci plastik, jak za mocno zrobisz. Nie musisz...
A już i po... O! Śrubki nie ma takiej jak tu.
Jakiej?
O!
Co ty zrobiłaś?
No i już.
Co? No ale mocniej trochę.
No to pierwsze każesz nie mocno, teraz mocno.
Nie, no tak mocno, ale nie za mocno i nie za słabo.
A dobra, najważniejsze teraz to. O, czekaj, czekaj, co to? Aha, to musi być gdzie tu?
Czekaj, o, a tu kabel widzę.
To jak w wózku dla dzieci. To tu? To tego musi być?
Co?
Tak?
Ale zobacz, gdzie jest miejsce. O tu.
A to jeszcze śrubeczki.
W tej folii są. Ale czy to pod linką ma być, czy jak?
No właśnie. A gdzie folia jest?
Dobra, tu jest linka.
A gdzie jest folia? Tu.
W książce gwarancyjnie. Kto przekręca, ja czy ty?
No, ty nakręcaj. Tam na słuchaweczki, na telefonik. Kurde. Bajlando.
No na telefonik to ja nie wiem, czy by było. No ale już taka.
A nie. No słuchaweczki sobie rzucę, żeby mi ten się nie gubiły.
Może na butelkę z paliwem.
O! I na olej, że o!
Jakąś małą.
Na olej, żebym nie zapomniała, jak tamtej.
Na Pepsi.
To jest na olej, że...
To na piwo jest jeszcze.
A, to nie dla nas. To jest na ten, na olej, żebym nie zapomniała oleja.
Olej dolewać.
Oleja nie dolewać. Tak, nie zapomnieć.
Dobra, ale w zestawie nie mam krzyżaka. Muszę iść.
Jak? Był?
Gdzie był?
A co to jest tamto? To, co to jest?
Nie. To jest chyba klucz do świecy?
A tamto?
Albo do noża? O, za chwilę sobie zobaczymy od spodu nóż.
No właśnie. Czy jest? <laughs> W ogóle?
O, no właśnie, czy jest?
No. I jak się widzowie prezentuje z moim nowym sprzętem ogrodniczym? <laughs> Bajlando.
Dobrze jest.
Tak. Ja lubię czarny, pod kolor czarnego. No. Gra.
Ile zamówiliśmy i 2 dni i przyszło.
No, miał być piątek. Gdzie on tam będę trzymała w sypialni? <laughs>
No, gdzieś pod kłódką.
No. Powiem Ci, że jeżeli moje spostrzeżenia, kosz jest adekwatnie za mały do tego silnika. No tak jakoś śmiesznie, taka jakby niedorobiona ta kosiarka jest, niepełnosprytna, niepełnosprawna ona jest.
No kosz jest za mały.
No taki niesymetryczny.
No nie jest w ogóle.
Nieproporcjonalny.
Jakby fajnie, jakby go
Duża, duża kosiarka, mały kosz.
wyciągnęli go w ogóle, to by było bajerancko, by było naprawdę sikalafon.
Ale jakbyś chodziła, to byś go kopała nogą.
No by był większy. Ale w sumie to tak ten kosz taki kurde szmaciany jest. I to będzie chyba pierwsze co tak, ja myślę, że pierwsze to się popsuje kosz.
Pierwsze to się zużyje.
No. Ale no nie ma co narzekać. Wizualnie jest okej. A opinie jakie były?
No pozytywne większość. A sami sprawdzimy.
Kurde, komary były.
Ty sprawdzisz.
No jak będzie olej.
Może za tydzień już będzie można coś powiedzieć więcej o niej.
Jak za tydzień? Jutro będę już kosić.
No ale no coś, co ci się nie podoba, może coś się zepsuje już.
O Jezu, byle już powiem wam widzowie, <laughs> już mam dość tego psucia. Co chwilę coś się psuje. Jak nie jedna kosiarka, to druga, to kład. To co tam się jeszcze psuje? To rowery, hulajnoga, to samochody.
No, hulajnoga.
Dość tego psucia już naprawdę.
To w domu, coś w domu.
No. Dobra. To co? Recenzje dalsze damy, jak przyjdzie olej, będziemy kosić i trzeba czekać do jutra.
A czekaj, pokażę jeszcze, jak to wygląda. Ta półeczka na napoje.
Na kawę.
No, my sobie jeszcze ją tu przykręcimy. Ale nie jest ustawiana, jest w tym miejscu, tak jak teraz. Niżej nie może być, ani wyżej. Chyba że sobie przewiercimy, ale nie.
A po co mi?
To wtedy tu linka nie będzie pasować. No i co jeszcze? Coś można więcej powiedzieć?
Na razie nic nie powiem, bo jeszcze nie kosiłam.
No i co? My czekamy do jutra.
A trzeba jeszcze wyczytać, ile tam godzin i później trzeba wymienić ten olej chyba, tak?
Do oleju. Tak, no my musimy jeszcze poczytać instrukcję. Pierwsza wymiana oleju pewnie będzie szybsza.
Ty, no ale co tu nie ma pompowania do paliwa?
No to widocznie nie, tak ma ssanie dobre, że nie ma.
Może i tak być. No słuchaj, technologia się zmienia, no bo 10 lat temu było inaczej, no trochę, niż teraz.
A w samochodzie pompujesz paliwo?
Nie.
No, to i tu już masz jak w samochodzie.
Wcienia się.
To ssanie było.
No właśnie.
No ale to ile lat temu?
W końcu jutro pogoda będzie, bo u nas dzień bez deszczu to jest dzień stracony.
Nie no, już dzisiaj chyba już, jak się niebo odsłoniło, to już tak zostanie do niedzieli. Ja tak myślę.
No w końcu by człowiek odżył coś w tym słońcu.
Dobra, żegnaj się.
Bye!